Hej, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Spooky's House of Jumpscares Endless Mode. Lecimy dalej, mam nadzieję, że dzisiaj zajdę więcej y, dalej niż jakieś sto pięter, ponieważ jestem troszeczkę nieusatysfakcjonowany długością poprzedniego odcinka, jak tak zauważyłem i y, żałuję, że zauważyłem to dopiero teraz. Well, fuck. Dobra. Zatem postaramy się dzisiaj troszeczkę dłużej, żeby nie było tak, tak krótko. Jadymy. Co dzisiaj spotkamy nowego? Muzyki sporo chyba nowej dodali z tego, co, co, co widzę. Niektóre utwory poznaję, zapadają mi w pamięć, no bo tyle przy tej grze siedziałem, tyle to montowałem, yy, słyszałem tyle różnych dźwięków, które nauczyłem się odróżniać. Na przykład ten słyszałem, ale muzykę, która zaczęła się zaraz po wejściu w drzwi za windą, chyba niekoniecznie, ta, która gra teraz w ambiencie. Ej, te nowe pokoje są genialne, one nie są takie typowo kwadratowe, są... Są, są inne, są dziwne, są... Są, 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 są ciekawe, są. Jakiś, nie wiem, Włoch czy Hiszpan. Są, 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 są. Wiem jak to imię. Sean. Sean. Kurwa mać, co jest? O, no, no nie, to zeskoczyło z tego, nie, okej. Okej. To nie jest fajne. To nie jest fajne. To nie jest fajne. To it is not of good. It is not of nice. What is, what are these sounds? Get the fuck out. Żegnam. Proszę pani, pani się nie powinna zeskakiwać ze sznura, no co? Daj mi uciec, no ja nie mogę biec, co, no co, no fuck, no nie. Mroczne robale krzyczą w moim mózgu. Błagają o to, żeby znowu zjeść. Twoja dusza wije się w bólu. Czy możemy wrócić od zapisu, czy właściwie gra nas ujebała totalnie? <laughs> Bo to by nie było fajne. Yy, główienko. No dobra, sobie padłem, okej, rozumiem. Play. Endless mode, continue. Oh no! <laughs> Musimy jeszcze raz! Dobrze, nadrobię to sto pięter i zaraz wrócę. Co ta muzyka? What? Ja pierdolę, się zesrałem.
Hej. E, tu są inne notatki. Dzień pierwszy. Z, z, skroczyłem do Spoopy Ghost Mansion. Spoopy, ja tak czasami mówię. Spooky. Bo to jest takie... Spooky to jest takie troszeczkę creepy, a Spoopy to jest takie troszeczkę creepy, ale z nutką kupci w gaciach, no bo pup. Da pup. Wiecie, o co chodzi. Nie wiem, jak długo tutaj będę, mam nadzieję, że niezbyt długo. Freedom is overrated! Okej, wolność jest przereklamowana. Fuck. O, no co? Tam nie było podłogi, co? Co? O, o nie, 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 nie. O nie, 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 co ja robię? Co? Co ja robię w ogóle? Co? Dzisiaj widziałem coś nieźle strasznego, przyznam, że nie było straszne, ale nie aż tak straszne jak coś, co widziałem w niektórych grach horrorowych. Eee, czy to jest to coś, co za mną podąża, skoro tak... Tak zostało to napomknięte? Co? No, no co jest? To jest błąd gry, czy... Ja nie jestem pewien, że to jest, czy to jest błąd gry. Chyba nie. O nie. Oh no. <sighs> Nie zatrzymuj się, albo cię dopadną. Czemu to musi wyglądać jak męskie nasienie? Albo to tylko moje... To jest duszek, to jest duszek, Eleven, to jest duszek. Zaczynam stawać się głodny i spragniony, nie wziąłem ze sobą wody, ani nic do jedzenia. Mam nadzieję, że znajdę wkrótce cokolwiek. Okej, okay, setne piętro, wróciliśmy do punktu wyjścia. Um, nie dajmy się może teraz zabić, bo tu najwyraźniej gdzieś można pójść. O, jak patriotycznie. <laughs> Well. O, ja pierdolę moje nery! O, ja taka... Aż mi się zaćmiło przed głową, aż mi się ciemno przed oczami teraz zrobiło. U. Okej. Okay. Nie mam pytań. sto osiem pokoi, pomieszczeń, cokolwiek. To nie wiem, to chyba różne utwory, dźwięki tutaj dużo wskazują na różne rzeczy i chyba warto byłoby yy, na to zwracać uwagę. Dzień czwarty. Okej, mam dość tego miejsca. Dzisiaj jakiś dziwny slime man, jakiś człowiek lód został, zaatakował mnie, tak jakby e, uciekłem. No to dobrze, że uciekłeś raczej.
O, teraz zaatakuje mnie, tak, okej, genialnie. Spoiler! A może to nie jest Slyman, może to jest coś innego? Ta muzyka nie wróży dobrze. Nie stój w miejscu, bo ci zaatakują, chyba za, zaaplikuję się do tej... E, do tej rady. Zastosuję, nie zaaplikuję, to nie jest to słowo, którego szukam. These are not the droids you're looking for. Words, I mean, not droids, because droids... E, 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 e. Fuck droids! Fuck droids! Fuck them in the ass, co? Oż ty w dupie, co? Nie, nie, nie! Okej, to mi się robi teraz ciemno przed oczami co jakiś czas, muszę znaleźć odpowiednie drzwi. Jasna cholera, serio? Ale se wymyśliliście. No to już jest porypane. Sick shit. Shit, cokolwiek. A dobra. What? Ale tego plot twistu się nie spodziewałem, okej. Co? Co się stało? Co się stało w momencie, kiedy ciemność mnie znalazła i złapała? Ej, bo nie jestem pewien. Co? Ja pier... Co? Co? A ja bada... Oj, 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 dostaję po ryju, okej. Uciekamy. Gdziekolwiek. Nawet nie wiem, co mnie zaatakowało, nie mam pojęcia. God help me. Mm. What? Mam mało zdrowia, jak, jak ja się mogę odleczyć? Jak się nie będę mógł odleczyć, to ja szybko padnę znowu. Może save'y mnie leczą. Oby przy sto pięćdziesiątym piętrze był save, ale chyba był na przy dwusetnym kolejnym, prawda? E, proszę nie, okej. Okej, teraz jest coś innego, ale dalej jest coś porypanego chyba. Nie chcę sprawdzać, nie chcę wpaść w sidła tego. Oj, co, spierdalaj! Miałem nie przeklinać, no trudno się mówi, no trudno. Staram się. So you feel better about yourself. Spoglądaj na nas, żebyś czuł się lepiej. Sam ze sobą. Dzień czwarty, mam... miał... Chciałbym, żeby mieli tutaj Wi-Fi. Eee, to jest najstraszniejszy aspekt tego całego miejsca. Nie mogę sprawdzić moich profili online. Eee, okej, okej, dobra, no posty na Twitterze i Facebooku. Może bloga prowadzisz czy coś. Więc to mnie leczy, ale nie do pełna. To mnie e, martwi, to mnie bardzo martwi.
I, i, nie. I, i jest dziwnie, okej? Jest dziwnie. Jest bardzo dziwnie. Okej. Okay. So I'm pretty much dead now, okej. Jestem praktycznie martwy. Uh, Okej, czyli nikt tutaj nie, nie będzie za mną na, na tym świecie yy, za mną tęsknił. Yy, ale i tak jestem zaskoczony, że żyłem na tyle długo, na ile żyłem i tak dalej. Yy, a ja jeszcze żyjesz, więc ty się trzymaj, czy coś. Bo nie może być tak dobrze, jak może być źle, no co chcesz, żelku zasrany, czego nie chcesz? Żelki. Co te horrory mają w dzisiejszych czasach? Miśki, żelki, futrzaki. Po co ja się oglądam za siebie? Po prostu idziemy przed siebie. Co z tą muzyką znowu? Nie wiecie, nie chcę narzekać, bo to naprawdę jest fajny kawałek, ale... Czaszunia. Nie możemy z nim nic zrobić, szkoda, trudno. Ale skoro mam siekierę, to znaczy, że siekierę dostanę, że będę jej później potrzebował, no co? Ała, moje uszy. Ała. To są te momenty, kiedy się zagadam na tyle, że... Że ja dostaję jumpscare, ale tego nawet po mnie nie widać. Ja wiem, co to jest. Pamiętam tę muzykę. Ja ją pamiętam dokładnie. Dokładnie! Hej! Witaj. Dobra, to my się już znamy. E, my się znamy i spierdalamy. E, nie. On chyba troszeczkę inaczej działa, bo coś ciężej już jest mu za mną nadgonić. Okej, wykrakałem, jest dobrze. Jest perfekcyjnie.
Z- co ta muzyka? What? Oni się chyba polubili, patrzcie, patrzą sobie w oczy, to jest prawdziwa miłość. Ja wam mówię. Powodzenia, kocha się. Kiedy przełykasz ślinę, dostajesz jumpscare'a i się dławisz. Super. Milion sposobów na jumpscare. Super. Tu są te drzwi z tej strony, on mnie przestał chyba już gonić, prawda? To dobrze. Cieszę się, że dali tę muzykę w tym trybie, ponieważ nie jest tak pusto i ona napełnia jakimś takim poczuciem wartości, czy coś. <laughs> Może nie poczuciem wartości, ale jest jakoś raźniej. Mimo wszystko. Podnosisz się na duchu, wiesz, że nie jest tak źle, jak może być źle, a potem dostajesz jumpscare na mordę i sobie przypominasz, jak bardzo, jak bardzo jest źle w obecnej sytuacji. Um, dobra. Dzień siódmy. Okej, zjadłem ostatnie resztki sera, nie mam żadnego nowego pożywienia. Jest coś na dole w holu. Yy, zbliża się do mnie. Och, czemu to mi się przytrafiło? Uh, let's find out, shall we? Trzysetne piętro. Dobijemy dzisiaj. We can do this. Ale zanim stąd wyjdziemy, pozwólcie, że sobie zresetuję kamerę. Jeżeli nie wiecie, czemu to zrobiłem, obejrzyjcie poprzedni odcinek, to wszystko zrozumiecie. To jest bardzo prosty staw. Ale to tylko chwilowe. Przysięgam. Pajęczynki. Te kraty wszędzie są niepokojące. To jest takie... Coś mogłoby się za tymi kratami pojawiać losowo i myślę, że się pojawia, ale... Z, z jednej strony jestem bardzo zainteresowany, co za nimi może być, bardzo chciałbym zobaczyć, a z drugiej strony... Nah! Fuck this shit, I'm out. I'm out of this shit. Before I even got into this shit. Because this shit is my shit. And I don't want to be in my shit. Chociaż... Nie wiem, czy jest różnica, jeżeli miałbym wziąć do ręki, jeżeli byłbym zmuszony wziąć do ręki swoje gówno albo czyjeś gówno, to... Z jednej strony to jest takie, kurde, nie ma różnicy, i to gówno i to gówno, ale jak tak sobie myślę, chyba jednak wolałbym do ręki wziąć moje gówno, bo wiem, co jadłem. Um, co do innej osoby nie mogę być pewien, co jeżeli inna osoba jadła wnętrzności dzieci, um, co jeżeli inna osoba jadła chociażby takie, nie wiem, um, chrzan? <laughs> Nie wiem, co jeżeli inna osoba jadła... E, czego ja tak nie lubię?
Cytrynę! Co jeżeli tamta osoba jadła cytrynę? To jest Nightmare Scenario! Okej, znowu mi drzwi znikają, spoko, rozumiem. To jest naprawdę Nightmare Scenario, co, co ja bym wtedy zrobił? Widzicie to? Coś się urwało na wolność. Jakiś bydlak śmierdziel. A nie mówiłem? Okej, to ja, ja mówiłem coś o Nightmare Scenario. E, cofam wszystko. Ta gra już jest w stanie mi pokazać, jak koszmarnie może być, kiedy jeszcze nawet o tym nie wiem. Dziękuję, kochana gro. Te kraty wszędzie, ach, nostalgia. Tylko to było w innym miejscu, troszeczkę inaczej zaprojektowało. O właśnie, no wykrakałem. Nie labirynty, no co? Nie. Proszę nie, proszę nie, będę grzeczny. Kurde, dostaję w pierdziel, nie mogę znowu zginąć, no nie! Nie mogę sobie na to pozwolić. Come on, biegniesz, dajesz. Lecisz, co jest? Co jest w ogóle, że te kraty... One się przemieszczają! Okej, okay, starczy, bo się boję, że zginę. Ja coś, ja coś nawalę. Ja wiem, że coś nawalę, ja to, ja to czuję w życiu, ja to wiem. To po prostu wiem. Come on! Starczy! Sterczy! Cokolwiek. To jest bardzo nieprzyjemne. Butem mi w ryj? Serio? Butem? A ja, te co są bliżej, nieważne. To było tak, że biegłem do jednych drzwi, zobaczyłem drzwi z drugiej strony, mówiłem, może to tamte drzwi, ale przecież tutaj to są te drugie drzwi, więc po co ja się zastanawiałem, skoro i te drzwi, i tamte mogą być dobre. No przecież próbuję, nie mogę uciec, no co, no co, no nie, nie zabijaj mnie znowu, nie! Nie zabijaj mnie, proszę! Cholera, mam problem! Mam duży problem! Mam ogromny problem! It's as big as my dick when it's hard! Co? On nie, ja nie wiem, nie chodziłem z linijką do łazienki, więc nie wiem, czy mój penis jest duży. Nie powinienem mówić o moim penisie na filmach. Ja ostatnio mówię wiele rzeczy, których nie powinienem był nigdy wcale powiedzieć, a powiedziałem. I, i ostatnio mówię dużo rzeczy za wiele, ale ja sobie k tym przeskrobię. Wkrótce sobie tym przeskrobię, jak, jak rymowanki różne dziwne rzucam. Um, I nagle w tych rymowankach zawiera się coś, czego wcale nie chciałem nikomu upowiedzieć i w sumie to brzmi jak żart, ale, ale chyba ludzie są w stanie określić, kiedy żartuję, a kiedy nie w takich rzeczach, więc jest au. Chyba że to jest naprawdę jakaś radykalna sytuacja, to wtedy może jest cień nadziei, że ludzie pomyślą, że to faktycznie jest żart, a to prawda, ale wątpię, znając moje szczęście, jest słabo w tym temacie, więc <laughs> Znudzone wiaderko, okej. Okay. Biedne, znudzone wiaderko. O czym ja w ogóle gadam? Nie wiem, ja pod wpływem emocji gadam naprawdę różne dziwne rzeczy. Um. I chyba, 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 chyba nie chcę. Ja chyba nie chcę tego ciągnąć dalej. Okej, więc moje zdrowie się regeneruje samo powoli z tego, co widzę teraz. Dobrze. W czas zauważyłem. Lepiej w czas niż wcale. Już nie wiem, co jest ambientem jakimś losowym, a co jest znakiem, że coś lezie e, rozszerzyć mi poś... O, o nie! Oh no fucking no! No! Więc jednak coś idzie mi rozszerzyć poślady. Tak, żeby więcej się zmieściło. Chorego shit. O nie! To nadchodzi! To nadchodzi, w dupę wchodzi! Ała, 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 wszystko mnie zawodzi. Ała, co? Okej, tu już poznałem kilka z tych miejsc, już wiem, gdzie popełniam błędy. Coś tam kojarzę. Moje zdrowie niech się regeneruje szybciej, proszę. Będę bardzo wdzięczny, zamknij mordę! Czemu on tak często nadchodzi? Co? Czemu? Okej, uratowała mnie wiedza, że wiedziałem, że tam są drzwi. Okej, chodź tutaj, chodź. Te drzwi się pojawiają z opóźnieniem, albo mi się wydaje, albo to jest po prostu odległość rysowania przedmiotów, która tak na mnie działa. Znowu baby maintenance, bo dostanę pierdziel, nie! Może nie dostanę, okej, chodź, chodź, chodź grzecznie. Dobrze, nie dostałem. Siu! Ale przynajmniej się odleczyłem. Zdążyło mi się troszeczkę zdrowie zregenerować, jest dobrze. O hej! Przykro mi, że tam zostałeś sam uwięziony w takim creepy miejscu. Nie chciałbym w takim miejscu spędzić reszty życia. Ale cóż, w sumie i tak spędzam, bo jestem uwięziony w tych wszystkich korytarzach, więc pójdę dalej, żeby mnie spotkało coś gorszego. Biegnij, ciućmoku. Ciućmoku? Co to w ogóle za słowo? Nie wiem. Wymyślam nowe słowo. Into the void. Ty, ale zaraz, gdzie są jakieś drzwi? What? Okej, nie wiem, nie wiem, z których drzwi przylazłem właściwie, nie mam pojęcia teraz. Okej, ta gra troszeczkę mi namieszała w głowie najwyraźniej. Albo za szybko staram się iść przed siebie, progresować i uciekać przed chorym łajnem.
Okej. Jest stabilnie! Jest y, stabilnie, tyle mogę powiedzieć. Myślałem, że będzie gorzej. Nie chcę wykrakać, proszę, przepraszam. Proszę, przepraszam, no wiecie, podstawowe zwroty grzecznościowe. Będę miły dla gry, żeby gra była miła dla mnie. A wiem, że nie będzie, bo to nie jest ten typ gier. To jest typ gier, który rucha w dupę. Drzewem. Taki dąb. Wyobrażacie sobie dąb w odbycie? Co to za dźwięk? Nie wyobrażacie sobie dębu w odbycie. Bo to już samo w sobie jest bolesne. Do czego ja tutaj skłaniam ludzi? Nie. Chociaż teoretycznie reguła czterdzieści dwa internetu dosięga wszystko, więc może dosięgnęła też dębu. W tym momencie, kiedy nadszedł ten jumpscare, zdałem sobie z czegoś sprawę, o czym nie powinienem mówić, ale... Tak, dobra, nie, bo ten odcinek będzie jeszcze bardziej kontrowersyjny niż bym chciał. On nie, nie chce, nie chce, ja nie chcę, żeby on był kontrowersyjny, on jest nie, tak? On jest nie tak. Dobrze, to jest, to jest moja polszczyzna poprawna. Yy, dobra. No dwa łańcuchy, czyli coś z dwoma rączkami tutaj było uwięzionego. Zaraz przylezie po mój odbyt. Yy, z lewarkiem i będzie... A nieważne, co z tym lewarkiem będzie robić. Ale na pewno nie będzie podnosiło samochodu do wymiany. Kto co?
Let the cold consume you.
Hej! Ej, to jest przeurocze, ja to chcę zobaczyć. Okej. Ej, urocze, fajne, okej, ky, ky bye, ky bye. Bye! Warto było. E, Bunny! E, Cadence Incarnate, Love Incarnate, Abaddon Incarnate, okej. Okay. Więc e, piszę te notatki i myślę, że to jest dobra rzecz, żeby, żeby robić to w takiej sytuacji. E, filmowałem całą tą posiadłość na mój dziwny kanał z eksploracjami, ale chyba jestem uwięziony i skończyła mi się bateria godziny temu. Dobra, gra zapisana. Je, jest, jest dziwnie, jest niecodziennie. Podoba mi się, me gusta, fajnie, tylko czy my tu gdzieś dotrzemy? Bo to jest inny storyline niż zaczęliśmy w poprzednim odcinku. I czy on za każdym razem jest losowy? On ma kilka różnych tych, nie wiem, to gdzieś do nas do, doprowadzi? Chcę odpowiedzi, tak bardzo!
Ale zobaczymy, czy uda mi się je uzyskać w jakimś następnym odcinku. E, o ile nie zginę znowu. Życzcie mi szczęścia czy coś. A tymczasem e, zapraszam na kolejne moje produkcje, bardzo e, quality content. E, żegnam się z wami serdecznie. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie. Tak, quality content po chuju. A, koniec nagrywania, zapomniałem, LOL! <laughs>